Hej, hej, chuju!
Obciągnij mi kutasa!
No way, no way!
Kutasa mam od pasa!
Hej, hej, chuju!
Od pasa w dół kutasa!
Hej, hej, chuju!
Ja stoję na golasa!
No way, no way!
A mój kutas już hasa!
Hej, hej, chuju!
Wygląda jak kiełbasa!
Moja pyta nieumyta jest czerwona. Ja zakładam na nią ręką swą kondona. Zrobię wszystko, by wyjebać teraz dupę cię, dupę cię.
Nie zapomnę użyć nawet ręki swojej, żeby wsadzić chuja ci do dupy twojej. Będziesz jęczeć, będziesz kwiczeć, aż się spuszczę. Lecz pierw klęknij mała, bo mi wciąż nie sterczy pała.
Sądzę, że nie stara zbytnio się,
Więc wypierdolę najpierw ryja cię!
Hej, hej, chuju!
Obciągnij mi kutasa!
No way, no way!
Kutasa mam od pasa!
Hej, hej, chuju!
Od pasa w dół kutasa!
Hej, hej, chuju!
Ja stoję na golasa!
No way, no way!
A mój kutas już hasa!
Hej, hej, chuju!
Wygląda jak kiełbasa!
Gdy ruchałem w ryja cię, to ty płakałaś! Mimo tego seksu więcej zażądałaś! No i właśnie wtedy także stanął kutas mój!
Wiem, ja się zabierałem do ściągania gaci i myślałem, że tylko faceci są kudłaci. Wtedy z moich gaci się wyłonił wielki chuj, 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 chuj. Był tęgi, no i gruby, nawet większy od mojej tuby.
I rzekł do mnie spermę moją chlej. Nie dowiedziałem się, że to jest gej!
Hej, hej, chuju!
Nie ciągnij mojej pały!
No way, no way!
Mój kutas jest za mały!
Hej, hej, chuju!
Bo tak robią pedały!
Hej, hej, chuju! Nie wciskaj mi swej pały! No way, no way! Bo otwór mam za mały! Hej, hej, chuju! Wytrzeszczyłem swe gały!
Wypierdalaj z mego domu teraz pole, bo ja cię wypierdolę. Nie pokazuj mi się na oczy pedale. Nie chcę widzieć cię już nigdy wcale.
No więc wybiegł zupełnie na golasa, trzymając się, trzymał się za kutasa. No i biegł czasami sobie kuca, po czym spermą co trafie ludzi rzucał!
Hej, hej,
Hej, ciągnij mi kutasa!
No gay, no way!
Kutasa mam od pasa!
Hej, hej,
Od pasa do kutasa!
To gej, to był gej, hej, hej,
Chuju! Ja stoję na golasa!
No way, no way!
A mój Kutas już hasa.
Hej, hej, chuju!
Wygląda jak kiełbasa.
To gej, to był gej! Hej, hej, chuju! Nie ciągnij mojej pały! No way, no way! Mój kutas jest za mały! Hej, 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 chuju! Bo tak robią pedały! To gej, to gej, hej, yeah!
Nie ciskaj mi swej pały, bo otwór mam za mały.
Był gej!
Wytrzeszczyłem swe gały.
To był gej!
Ej chuju! Wytrzeszczyłem swe gały.
Wypierdalaj z mego domu teraz pole, bo ja cię wypierdolę. Nie pokazuj mi się na oczy pedale. Nie chcę widzieć cię już nigdy wcale.
No więc wybiegł zupełnie na golasa, trzymając się, trzymał się za kutasa. No i biegł, czasami sobie kuca, po czym spermą potrafię ludzi rzucał.
Hej, hej, chuju!
Ciągnij mi kutasa!
To gej, no way!
Kutasa mam od pasa!
Hej, hej, chuju!
Od pasa do kutasa!
To gej, to był gej! Hej, hej, chuju!
Ja stoję na golasa!
No way, no way!
A mój kutas już hasa!
Hej, hej, chuju!
Wygląda jak kiełbasa!
To gej, to był gej! Hej, hej, chuju! Nie ciągnij mojej pały! No way, no way! Mój kutas jest za mały! Hej, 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 chuju! Bo tak robią pedały! To gej, to gej, hej, yeah!
Nie ciskaj mi swej pały, bo otwór mam za mały. Wytrzeszczyłem swe gały.
To był gej! Hej, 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 chuju! Nie ciągnij mojej pały! No way, no way! Mój kutas jest za mały! Hej, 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 chuju! Bo tak robią pedały! To gej, to gej, yeah!
Nie ciskaj mi swej pały, bo otwór mam za mały. Wytrzeszczyłem swe gały.
To był gej!
Gały.
To był gej!